Cześć! Dziś poruszymy temat dopełniacza, który pozwala nam na wyrażanie przynależności. Aby stworzyć formę dopełniacza, wystarczy dodać literę S do rzeczownika. Spójrzmy na kilka przykładów. Karis leilighet, mieszkanie Kari, Emmas venner, przyjaciele Emmy, Magnus bror, brat Magnusa. Jeżeli rzeczownik kończy się na S, jak widzimy, nie dodajemy kolejnego S, tylko apostrof, kreseczkę od góry. Formę dopełniacza możemy stworzyć dla każdego rzeczownika, niezależnie od jego formy, czy jest w nieokreślonej, czy w określonej, ani też niezależnie od jego liczby. Spójrzmy więc na kolejne przykłady. En gutts bok, guttens bok, gutters bok, guttenes bok. W każdym z tych przypadków rzeczownik musi być w formie nieokreślonej. Pierwszy sposób na wyrażanie przynależności już mamy. Drugi polega na wykorzystaniu przyimka til. Zobaczmy. Leiligheten til Kari, vennene til Emma, broren til Magnus, boka til en gutt. Jak widzimy, rzeczownik występuje tutaj w formie określonej. Umiemy wyrazić przynależność, możemy też odpowiedzieć w takim razie na pytanie, czyje coś jest. I tutaj przykład. Hvem sin leilighet er det? Czyje to mieszkanie? Det er Karis leilighet. To mieszkanie Kari. Więcej przykładów oraz informacji znajdziesz na moim blogu. Do usłyszenia wkrótce.